Raz, dwa, trzy, witam Państwa. Jesteśmy na M X Linuxie. To jest trzydziestodwubitowa wersja. I jest tutaj problem. Nie z mikrofonem, nie z nagrywaniem, yy, jedynie z instalacją programów niektórych, na, przeznaczonych raczej na sześćdziesiąt cztery bity, gdzie to jest właśnie trzydziestodwubitowe wydanie M X Linuxa i na przykład O B S-a zainstalowałem i się nie uruchomił. Wyskoczył jakiś błąd. Yy, mniejsza z tym, bo bardziej mi zależało na Kdenlive'ie i on jest tutaj w wideo. Tutaj zainstalowałem, chodzi, ale pewne rzeczy w programie, e, się blokują i, e, wpadłem na pomysł zainstalowania na AppImage. E, AppImage pobrałem z internetu. No i klikając Enter, no mi tu wyskakuje otwieranie przez jakiś tam program, powiedzmy emulator terminala. Brak dostępu, ok. Ale po zmianie uprawnień tego pliku jakoś też nie mogę za bardzo otworzyć tego AppImage'a. Nawet jak otworzę tutaj w terminalu, no jak widzimy, same błędy jakieś wychodzą. Nie ma dostępu. Jak nie ma dostępu, skoro jest wpisane sudo? I pytanie do Was, czy macie jakiś sposób na uruchomienie AppImage na trzydziestu dwóch bitach? Pozdrawiam i, e, zapraszam tutaj do komentarzy.